Halo, halo, witam bardzo serdecznie z tej strony kanał Kayllie. Dzisiaj jest 8 września, środa. Przechodzimy sobie do patch notesów, bardziej tu będzie Quality of Life i bardzo drobne eventy, do których sobie już teraz przejdziemy. Tak więc pierwszy z eventów nazywa się Crack is the Sort of Lighting. Wydawałoby się, że tutaj jakieś ciekawe rzeczy trzeba robić, ale no cóż, wystarczy, że zobaczycie na ekranie taką wiadomość: A mysterious energy pervades the air i tak to wygląda. I jeżeli podejdziecie, to otrzymacie buffka na 5 minut. AP Against Monsters plus 20, czyli troszeczkę lepiej będzie się grindowało. I to tyle, jeżeli chodzi o to. I kolejna rzecz to An Autumn Breeze Rolls in the September Challenges. Tutaj też po prostu musimy się logować. No i po 90 minutach możemy zebrać wszystkie nagrody. Tutaj jest do sezonówek nagrody, ale nie tylko, wydaje mi się, tak. No, Tuvala Ore, Timefield Blackstone i Timefield Blackstone i to będą dzienne nagrody i aż do 14, czyli cały tydzień. I pult mamy po eventach, tak więc przechodzimy sobie dalej. Tutaj drobne nowości i aktualizacja, szczególnie jeżeli chodzi o jakieś drobne poprawki animacji po przejściu z Emergency Escape, czyli tak zwana VK, pozmieniane w większości klas. Nie wiem, co tam było konkretnie problemem, ale naprawili. Również tutaj w tych klasach poprawili jakieś drobne błędy, czy to dźwiękowe, czy po prostu jakieś poprawki w połączeniu z umiejętnościami. Dotyczy to Berserkera, Tamera, Witch Wizarda, Witch jeszcze osobno, Muza, Mystic, Nova, Sage oraz Corsair. Jeżeli chodzi o przedmioty, to teraz Labreve Clothes, czyli to jest outfit dla Witchki, będzie miał osobno buty, czyli jeżeli ktoś kupił ten outfit, prawdopodobnie będzie miał te buty w mailu, tak więc nie zdziwcie się, jeżeli nagle będziecie wyglądać dziwacznie w swoim outficie, bo braknie wam po prostu butów. Jeżeli chodzi o zawartość teraz gry, to pojawiły się zmiany, jeżeli chodzi o cooking oraz alchemię. Teraz Supreme oraz Advanced będzie można naprawiać. Jak możecie zobaczyć, jest dodatkowa ikonka i dodatkowe materiały potrzebne do naprawy. Nazywają się Supreme Cooking Repair Tool, Supreme Alchemy Repair Tool, czyli w zależności od tego, czy to jest cooking czy alchemię, potrzebujemy inne przedmioty. I tutaj możecie znaleźć NPC-ki, ich w sumie nazwę, gdzie można je znaleźć, a w większości miastach. Jedynie Advanced Alchemy Tool oraz Supreme Alchemy Tool ma tutaj po prostu Wandering Alchemist, czyli on po prostu się pojawia w większych miastach albo w Valley. To jest taki prawdopodobnie chodzący wokół NPC. On nie stoi w miejscu, nie jest w jednym miejscu, tylko po prostu zmienia swoją lokalizację. Dodano filtr barteru, czyli jak tutaj możecie zobaczyć, na przykład przedmioty z levelu 1 na 2, 2 na 3, normal barter, crow coins i wszystkie, i cały barter. A więc troszeczkę quality of life dotyczy również i barteru. Tu możecie zobaczyć kolejne rzeczy pozmieniane. Tu też barter w dalszym ciągu. Ok, drobne zmiany, jeżeli chodzi o Dungeon. Tutaj jakieś drobne informacje pozmieniane. Jeżeli chodzi o questy, tutaj również troszeczkę drobnych zmian. Pozmieniano również nazwy, jeżeli chodzi o te dodatkowe questy, jeżeli chodzi o Old Moon Guild Subjugation Request, czyli to po prostu na tą pen akcesorię gwarantowaną. Teraz zamiast Defeat 3000 Monsters będzie po prostu All Regions. Nie wiem, dlaczego taka zmiana, ponieważ to trochę dziwaczna według mnie. Defeat, pokonać 3000 mobków jest o wiele lepsze, między innymi. Jeżeli chodzi o Conquest War i Node War, tutaj troszeczkę większe zmiany, ale dotyczące tylko tego, jak wyłonić zwycięzcę. Do tej pory było tak, że po prostu trzeba było pokonać wszystkich innych i wtedy uznawano jedną gildię czy jeden alians za wygraną. Teraz to będzie na poziomie punktów, ponieważ bardzo często dogadywały się gildie, szczególnie na bodajże Serendia albo Media, i po prostu wszystkie gildie remisowały, co oznaczało, że wszystkie gildie otrzymywały po pół miliarda pieniędzy. Za wygraną było 2 miliardy, ale no cóż, dogadali się każdy i każdy coś z tego wyciągnął, czyli po 4 godzinach, no niby nic, ale no jest czyste PvP. W sumie było to dobre, no ale no takie pusty silver się produkuje w grze, to jest niedobre dla ekonomii i tak dalej, więc wymyślili tak, że po prostu na zasadzie punktacji, czyli między innymi na przykład durability command postu za każdy procent, który został, to jest 100 punktów, za barykady jest 10 punktów, za flimsy, za zwykłe 20 i tak dalej, i tak dalej, aż do Ballista Workshop, gdzie jest na przykład 900 punktów to warte, czy Large Siege Tower Factory 600 punktów, czyli po prostu będą pod koniec zliczane pozostałe budynki i wtedy będzie wyłoniony ewentualny zwycięzca. Czyli tutaj będzie podsumowywało top 5 gildii czy alians.
Ok, i tutaj jest po prostu, aha, czyli na zasadzie, czyli zwycięzca ma ta Glorious Victor Reward, drugie miejsce, czyli po prostu punktacją to będzie Burning Spirit Reward 5, potem jest na trzecim miejscu czwarty, trzeci, drugi, pierwszy, no i poniżej po prostu wszyscy ci, którzy po prostu pojawili się i utrzymali command posta, ale punktacją po prostu są niżej i wszyscy ci, co utracili, po prostu przegrali, wystarczy powiedzieć. I tu jest Gold Bar of the Glorious Battlefield 1000G i tak dalej, tak więc troszeczkę inaczej to zrobili. No i tutaj możecie zobaczyć, co się dostaje z tych skrzynek, czyli najwięcej się otrzymuje oczywiście za Glorious Victor Reward. W dalszym ciągu jest to 2 miliardy, ale dodatkowo jeszcze tu jest 100 Cronstone'ów, Ancient Spirit Dust 1000 sztuk, czyli chcą troszeczkę zachęcić do walk. Jeżeli chodzi o jakby drugie miejsce w zasadzie, no to tu jest 700 milionów oraz 36 Resplendent Medal of Honor, potem jest 600 milionów, 500, 400, 300, 200, no i na samym końcu jest 150. Przepraszam, tu jest 250 za ostatnie, nie, za to, że się ma poniżej szóstego miejsca, ale w dalszym ciągu fort stoi, no i po prostu przegrani otrzymują te 150 milionów, czyli fort po prostu został zniszczony i 10 medali. Tutaj właśnie pisane są te Glorious Battlefield Gold Bary i je można po prostu wymienić na czysty silver. Więc troszeczkę to zostało ukrócone, te dogadywanie się co do remisów. Kolejna sprawa to interfejs, kolejne poprawki, nie będziemy o tym mówić, bo to są drobne, drobnica po prostu. I przechodzimy sobie do ostatniej chyba rzeczy, czyli do Pearl Shopu. Czyli to jest chyba nowy outfit Kamashella Delore dla Rangerki, czyli taki dziwny outfit, powiedzmy szczerze. Ok, za 3400 można oczywiście kupić w częściach. Ten sam outfit jest również w zestawie za 5100 do wyboru jeszcze z jednym outfitem, tu można sobie jeden wybrać. Hexa Premium Outfit Pack dla... Ok, to nie jest dla Warriora, to jest po prostu obrazek. Za 13 600 pereł, 6 premium outfitów, do tego Secret Book of Old Moon na 7 dni i 10 sztuk Item Collection Increase Scroll. Za 2810 mamy Value Packa na 20 dni oraz Kamasylwię i Secret Book of Old Moon również na 20 dni.
Premium Value Pack, czyli za 6630 Premium Value Pack na 30 dni, Outfit, Pet, Hedgehog, jedna maidka, Custom Buff Box i Inventory plus 16, czyli takie zestawy chyba dla początkującego gracza najlepiej. Inventory 32 sloty za 2030, 16 slotów za 1120 i 4, przepraszam, 8 slotów za 630 pereł. Thea's Orb za 1750 to jest do wymiany umiejętności wróżki. Life X Transfer Coupons, pojawiają się kupony do transferu life skilli pomiędzy postaciami za 1760. Family Name Change Coupon za 800, czyli jeżeli ktoś chce zmienić family name, teraz to kosztuje 800 pereł. A pojawia się customowy pet, czyli Return of the Dragon, Newborn Crimson Dragon za 1100 i ma odporność na choroby pustynne. Nie wiem, czy one jeszcze są włączone, w dalszym ciągu nie. Kolejny to jest Hostility Detection i Auto Fishing Time Reduction, to wszystko za 1100 pereł. Wizard Gospy za 3300 dwie sztuki, za 360 perełek, 10 sztuk Artisan Memory zwiększa regenerację durability o 5 w przypadku bossowych rzeczy. Za 50 pereł jest Elion's Tear razy 2, Black Spirit Essence za 400 pereł razy w zasadzie bonusowo też dwie sztuki. Item Brand Spellstone dwie sztuki za 400, Energy Tonic dwie sztuki za 400, wyprzedaż outfitu za 2720 pereł. Jest to Valkyrie Enslar Premium Outfit Set. Chyba najładniejszy outfit dla Valkyrie. No i tutaj jest właśnie ta aktualizacja tego outfitu dla Witchki Labreve. Te buty są po prostu chyba zaktualizowane, tak? I one są osobno. Jak możecie zobaczyć, ma takie po prostu na nodze takie poprzyklejany, ok, taki wysoki but. I on kosztuje oczywiście 400. Główny outfit, czyli clothes, kosztuje te 400 pereł mniej. Black Spirit Pass będzie dostępny do 8, czyli w zasadzie już się skończyło, czyli już nie jest dostępny, jeżeli ktoś by chciał kupić. No i Mirror of Illusion nie jest już więcej dostępny, zostało to usunięte z gry. Jeżeli ktoś posiada, a kupił za perełki, to dostanie refund, czyli zwrot perełek. Tak więc dziękuję bardzo za oglądanie tych patch notesów. Mam nadzieję, że wszystko zostało zgrabnie wyjaśnione. Jeżeli macie jakieś pytania, oczywiście pytajcie w komentarzu. Zostawcie po sobie lajka, dislike'a i widzimy się następnym razem. Yo, yo!